Ludzkość od zarania dziejów fascynowała się tym, co nieznane i zapomniane. Oceany, morza, rzeki i jeziora do chwili obecnej skrywają niezliczone ilości skarbów. Witam na Underwater Passion, a to są ciekawe znaleziska podwodne poszukiwaczy na świecie. Golden Maniek! Jesteśmy w Londynie i razem z Mańkiem przeszukujemy odsłonięte przez odpływ dno rzeki Tamizy. Po paru srebrnych monetach oraz innych starych artefaktach trafiamy na coś specjalnego. Uśmiech, który pojawił się na twarzy Mańka, sam mówi za siebie.
Domyślacie się, co znalazłem. Jest, kurwa, jest, jest. Czternasty wypad nad Tamizę. W końcu, w końcu się udało. I już wam pokazuję. Ja pierdzielę. Głupi ma szczęście. Oto jest. Tada! Złoty pierścionek.
Znalazł on osiemnastowieczny złoty pierścionek z kamieniem, który nazywa się karneol. Jest on nazywany kamieniem odwagi, gdyż silnie oddziaływuje na relacje z płcią przeciwną. Jak trafił on do Tamizy? Może jakaś panna wyrzuciła go po zawodzie miłosnym, a może był to pierścionek zaręczynowy i to kawaler wyrzucił go tam po bolesnej odmowie. Historii tej prawdopodobnie nie poznamy nigdy, ale dzięki takim poszukiwaczom jak Golden Maniek wiele ciekawych artefaktów przeszłości trafi do muzeów. Top Poisk. To rosyjski poszukiwacz, ale o dziwo szukający złotej biżuterii zgubionej przez plażowiczów w Hiszpanii. To, co potrafi ten nurek, jest niesamowite. Złote pierścionki, obrączki, sygnety, medaliki, kolczyki odnajduje dosłownie garściami. Wszystko, co widzicie, znalazł w ciągu półtorej godziny. Jest to bez wątpienia jeden z najlepszych wyników w tej kategorii poszukiwań i znalezisk. Nie jest to też przypadkowy i jakoś nadzwyczajnie szczęśliwy wypad. Takie znaleziska u tego poszukiwacza są codziennością i rutyną. Życzymy dalszych sukcesów i przechodzimy do następnej historii. National Underwater and Marine Agency i historia H L Hunley. H L Hunley to pierwszy na świecie okręt podwodny, który z powodzeniem zatopił statek nieprzyjaciela. Został zbudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku i brał udział w wojnie secesyjnej po stronie Skonfederowanych Stanów Ameryki. Była to na dzisiejsze czasy bardzo prymitywna konstrukcja.
Napęd stanowiła siła mięśni ośmiu członków jego załogi, a wnętrze łodzi podwodnej oświetlane było jedną świecą, która paliła się około dwadzieścia pięć minut. Jego jedynym uzbrojeniem była mina wytykowa z zapalnikiem uderzeniowym, czyli ładunek wybuchowy przytwierdzony do kilkumetrowej belki, który do użycia wymagał podpłynięcia do wrogiego statku i dotknięcia nią jego burty. Swój pierwszy i jedyny atak Hunley przeprowadził na parowo-żaglowym statku Unii U S S Housatonic. Atak się udał, ale mimo to Hunley parę minut po tym wydarzeniu z niewyjaśnionych do dziś przyczyn również zatonął. Poszukiwania wraku zostały zorganizowane przez National Underwater and Marine Agency, która z pomocą Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych ósmego sierpnia dwutysięcznego roku wydobyła Hunleya. Okręt został poddany badaniom i konserwacji. Przeprowadzono również uroczysty pogrzeb szczątków ośmiu członków załogi, którzy za wykonanie tej historycznej misji zapłacili najwyższą cenę. Mimo to po stu trzydziestu sześciu latach spoczywania na dnie wrócili oni do domu. Jacek Kopczyński i Valentine z Warty. Tym razem historia czołgu wydobytego przez pasjonata broni pancernej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Armia Czerwona pokonywała rzekę Wartę. Mosty były zniszczone, więc jedyną możliwością była przeprawa po lodzie. Niestety dla jednego z czołgów okazała się ona felernym pomysłem. Lód się załamał, a on sam runął do wody. Nie był to czołg rodzimej radzieckiej produkcji, tylko podarowany przez aliantów brytyjski czołg Valentine Mark dziewięć. Dlatego też czerwonoarmiści nie próbowali nawet go wyciągnąć. Dopiero po wielu latach pojawił się człowiek z prawdziwą pasją, który dokonał tego, czego Armia Czerwona nie zrobiła. Wydobycie tego czołgu było ogromnym wydarzeniem na skalę światową, nie ma bowiem wielu zachowanych jego egzemplarzy, które brały udział w wojnie. Wszystko to nie byłoby możliwe, gdyby nie uparcie Jacka oraz pomoc wielu innych pasjonatów, a także okolicznych mieszkańców, którzy wciąż pamiętali, jak za młodych lat skakali z lufy czołgu do wody, kąpiąc się w rzece. Zapraszam również do odwiedzania naszych pozostałych kanałów oraz grupy na Facebooku. Linki do pełnych historii naszych bohaterów i ich znalezisk możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli sami chcielibyście się podzielić historią ciekawego znaleziska, odezwijcie się na e-mail. To był Underwater Passion. Wrócimy do Was wkrótce z nowymi znaleziskami. Do zobaczenia.